Ciri, tutaj! Szybciej! Ciri, tutaj! Szybciej! Ciri, tutaj! Szybciej! Ciri, tutaj! Szybciej! Ciri, tutaj! Szybciej!
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Ciri, tutaj! Szybciej! Ciri, tutaj!
A co z Filipą Eilhart?
Szybciej!
Masz jakieś wieści?
Same dobre.
To znaczy?
Po tym jak Radowid wyłupił jej oczy, przepadła jak kamień w wodę.
Ciri, tutaj! Szybciej!
Przy odrobinie szczęścia wreszcie gryzie ziemię.
Ciri, tutaj!
Myślałem, że byliście sobie bliscy.
Szybciej!
Byliśmy, a potem Filipa nasłała na mnie zabójców.
Ciri, tutaj! Szybciej!
Pora na mnie.
I ja mam co robić. Bywaj.
Ciri, tutaj! Szybciej!